No nic, ja chyba nową umiejkę też mam.
No właśnie, ja też.
O kurde, dużo nowych tych umiejek. Rozbij obronę, ataki, kopnięcie w locie. Uuu. To jest lepsze, bo ja często robię ataki ten.
No, bo ja mam kopnięcie w locie i kopnięcie z powietrza.
Aktywacja umiejętności kopnięcie w locie. Aha, to jest coś innego.
No.
Okej.
Ej, to ja już nie wiem.
Potężne umiejętności ze skoku posłać. Przepraszam bardzo, czym się to różni? Aż zobaczę. A, coś takie. Nie, to zmieniam to nie. To jest lepsze.
O, no to to, co ty miałeś, że tak z dwóch nóg kopiesz, to ja dopiero odblokowałem.
Taki ślizgiem. Dobra, niech będzie. No dobra, to co, wracamy do Emi, chodź. Fajnie było, ale się skończyło.
Ej, a ja mam w ogóle jakąś umiejętność dziwną.
O kurde, zombie! Dobra, będę musiał znaleźć w ogóle ten stół naprawczy, bo muszę porozmontowywać sobie pierdoły.
No ja też właśnie. Ej, patrz, zaraz ci pokażę, jaką ja mam umiejętność. Tylko potrzebuję jakiegoś zombiaka. O, patrz, tam jest.
Ale zapomniałem, że mam ten szał w ogóle.
Nie, dobra, jednak nie.
Chodź, idziemy. Ja zapomniałem, że mam ten szał, a mogliś teraz było tyle okazji, żeby go użyć. To taki szczegół.
Gdzie ty jesteś?
No poszedłem na górę.
A.
Tutaj, bo idę do tej.
No, no.
Czekaj, jak to się używało ten szał. A, tak. O kurde. I tak mi skopała dupsko. Ten szał.
Widziałeś to?
Widziałem, ale ten szał to jest wąchocki jakiś mój. No wyjaśnij go.
Ej, co jest? Aż mi się zlagowało coś. Ej, co to za pszczoły?
<clears throat> To pszczoły. Pszczoły zombie, dobra, no niby tu mamy iść, przepraszam bardzo. Czy ta furtka może się otworzyć, czy coś? Chyba musimy wejść innym wejściem, wiesz? Ta, chyba nie podoba jej się, że chcieliśmy tym wejściem. Chyba musimy wejść bramą do niej.
Nie, tu jest domofon.
A, to jestem debilem. Ja tak zastanawiam się. O, jak tyś to otworzył? A tu. Okej, nie ma o czym gadać. Chodź, porozmawiamy z tą gałganicą. Mi się wydaje, że daleko tej grze do Dying Lighta.
Yes, everyone, Carla's back.
Dobra, ona jest na piętrze, dawaj, porozmawiamy z nią.
Go away.
Guess who's back and spoke to the CDC?
Are they coming to rescue us?
No, but there's a doctor in Santa Monica.
Nie, zupełnie.
We gotta get going.
We? What's this we?
My blood is the key to fixing all this crazy shit. Humanity's depending on it.
Really?
Once they make the vaccine, I'll get you some. No problem. But they need me to get there first.
Well, sounds like you're the star of the show now. Break a leg.
Hey, this is gonna be way more fun with friends. All of us together, we got a shot at making it.
There's no way you'll get Sam to go. He's made that very clear.
Well, duh. <laughs> But you can. I'm not the one he's totally crazy about.
I'm not a total egomaniac. I don't know why you think Sam would risk everything for me.
You guys obviously have, you know, history.
He had his chance.
Real talk? He came back when the world fell apart.
This is too big. I'm not doing anything till I've talked to Michael. I'm surprised he hasn't stuck his nose in already.
Let me handle it. But for real, Sam still loves you. I can sense these things.
Dobra, udało się. Z poziomu ekwipunku też da się rozmontowywać? A, faktycznie, to ułatwi sprawę.
Sam really thinks he can just waltz back into my life and I'll just forgive everything. The glass is bulletproof, you know? Robert insisted. Turns out the idiot did something useful for once. Is this what you wanted, Robert? One final fuck you? As if being married to you wasn't punishment enough.
Co tam, Lex?
A, rozmontowywałem broń.
No właśnie, ja też.
Te śmieci.
Dobra, ale a propos tego, to ja w sumie...
Michael, where are you?
O! Dobra, jakiś ten, ulepszenie i przy okazji tak.
No właśnie.
To naprawmy, to jest nawet fajne. O, siekiera. To jest fajnie.
A czemu niektórych się nie da rozmontować?
O. No, nie wiem, nie wiem pojęcia.
A, bo ten kij baseballowy, ja mam jakiś kij baseballowy, który mam chyba przez to, że on jest z tej edycji jakiejś tam, no.
A, to dlatego. Okej, dajmy to tu, a to...
No to w takim razie bym go ulepszył, jak już i tak musi u mnie zostać.
A, to też rozmontuję. No i elegancko.
Dobra.
Przekonaj Michaela, by ci pomógł. Gdzie jest ten Michael? Gdzie on jest, Michael? Tutaj? Gdzieś tam siedzi. Dobra, fajna, fajna miejscówka, ale trzeba z Michaelem pogadać. No, ten Michael. Michael, where are you?
Michael, where are you?
O, dokładnie to samo ona powiedziała.
Michael?
<laughs> O, siedzi sobie. O, Curtis, widać, że ten dom będzie coraz bardziej zasiedlany chyba. Czym więcej osób uratujemy, tym będzie coraz bardziej zasiedlany.
Sorry.
Gdzie ten Michael? Co on gdzieś on poszedł na spacer? Co jest? Nie, nie poszedł na spacer.
Nie wiem, kogo my mamy znaleźć?
Poczekaj, ja mam jakieś inne misje? To czemu mi tam pokazuje coś? A, wiem czemu, bo debil sobie coś zaznaczyłem na mapie. Usuń punkt docelowy. O, dobra. Nie, nieważne, nieważne.
Co ty tam robisz? Wracaj do domu.
Musimy Michaela znaleźć. Nie wiem tylko, gdzie on jest, wiesz. Michael! Może tutaj?
Michael.
Michael! Szukaj Michaela. O, jest Amanda. Chyba dom będzie coraz bardziej ten. O, Emma.
How's that video going?
Michael! Znalazłeś Michaela? Może on w piwnicy był.
Nie.
Poczekaj, tu byliśmy przed chwilą. Ja tu przed chwilą byłem i go nie widziałem, ale może jednak. Michael! Dobra, na zewnątrz go nie ma, jest na 100% w środku. Nie, no zaraz mnie szlag trafi. Gdzie jest ten strajk?
Ale ma bronię ten gościu.
Znalazłeś go? Znalazłeś Strikera?
Nie, nie.
Striker! Roni? Może tutaj?
Gotta be it.
O, znalazłem go chyba, chodź tu.
Jak ty jesteś gdzieś po drugiej stronie domu. A no dobra.
Michael?
Chyba tak to też działa.
Too.
Oho.
I hope you are happy, you devil.
Hey!
Oh, that girl. And after everything he's done for her. No, no, that's it. It's time we had a talk, Emma Jaunt.
Hey, wait a sec. Sorry, Madrecita. Do you know where Michael is?
Gone. Out there.
Oh, perfect.
O, właśnie tam był.
What did you expect? He was a supporting lead. Then this and you and Sam and suddenly, poof, he's written out.
Talk to me, where'd he go?
Get off me! Somewhere, I don't know. To get her to notice him again.
Seriously, what is up with these gringos? Emma acts like she's the biggest fucking star.
Hey! You don't get to talk about her, okay?
Z tą szczotką.
You know nothing about Emma.
No, ona jest groźna.
Okay, lo siento.
Ale irytuje mnie trochę sposób mówienia mojej bohaterki.
All right, I gotta find him.
Why'd you care?
Emma needs her stupid hype man.
Ma taki dziwny akcent. Nie podoba mi się.
He's not stupid. I've lost people. I'm not losing another.
I wonder if he would... He took his case to his place in the hills.
I'll go right now.
God moves in some really fucking mysterious <laughs> ways sometimes. Perdóname, Dios.
I'll bring him back. You'll see. We're not leaving anyone behind, even your crazy gringos. That's a promise, Madrecita.
And I will pray for Michael.
Gracias.
No i dobra, porozmawiane. Musimy iść za Michaelem do Beverly Hills. Dobra, Beverly Hills, już tam idziemy. Tędy! Tędy, Lex.
Ej, coś tam chyba dla nas mają?
Not right now.
Nie.
Nie, co ty, na pewno nie. Chodź. Idziemy do Strikela.
Dobra.
Nie ma co. Porozmawiamy z tym Strikelem. W ogóle po co się tu zbiera hajs, jak nie można nic kupować?
Nie, no można u tego gościa tam przy stole kupić broń, nie?
A, tylko biedacy kupują. Prawdziwi mężczyźni znajdują się w śmietnikach i w różnych innych miejscach. I myk, nie ma grzebania!
Słyszałem, jak mówiłeś, że prawdziwi mężczyźni znajdują w śmietnikach.
O.
Ej, czemu ja mam w ogóle jakąś umiejętność magiczną?
No bo jesteś czarodziejem, nie wiem czy wiesz. <coughs> Nazywasz się tak zwany Legion Czarnoksiężnik. Tak potocznie na ciebie mówią po prostu. Dobra, tędy. O, widzisz te przejście graniczne?
Pa, jak temu dużemu zajebę zara.
Hey, folks, coming through.
Uważaj, bo jest dużo ich.
Yeah, okay. I'm game.
O, nieźle, kurwa.
U?
O kurwa, jeb, ej, wybuchłem. Musisz mnie podnieść.
No nie, nie. Idę, idę.
Podnieś mnie!
Help over here!
Idę! O kurwa!
Lucky for you, I'm here, eh?
Ja żyję!
Uciekaj!
Odblok, w ogóle nowy poziom zdobyłem nagle XD. Uważaj, jest ich trochę. O kurde, nie wiedziałem, że tak można.
No nie! O, teraz ja wybuchłem.
Dobra, nieważne. Au, auć, dobra, ta broń jest beznadziejnie się sprawdza jednak po zastanowieniu. Ta pałka ogłuszająca lepsza.
O kurde, ja padnę zaraz.
To może nie padaj, ale ich tu nasrało.
No i nie zdążyłem uciec nawet.
I need some help.
Dobra, próbuję cię podnieść.
Dobra.
Bo wpadli, ałau, ałau, wpadli w pułapkę energetyczną. O kurde, za blisko są.
All right.
My kurwa.
Little help.
No, zaraz się... Dobra, spróbuję teraz. A wow, kurwa, co mnie bije? Ej, no poleżę, nie mogę się podnieść.
O, to chyba nie dam rady.
Ja chyba, kurwa...
O, dobra.
Sorka, nie dałem rady.
No dobra, dobra. Nie wiem właściwie, co to zmienia, jeśli zginę i się zrespię, czy coś tracę na tym.
Absolutnie nic.
Dobra, idę.
Co jest?
Uważaj na ten prąd.
A, tu jest prąd.
Ua, ale dostał. Coś odblokowałem.
And don't you forget it!
No dobra, muszę przyznać, że ta walka była dosyć irytująca. No. No ale no cóż, dobra, musimy się dostać... A, no właśnie, tutaj, chodź.
Let's see how Beverly Hills is holding up.
Ta, idziemy do Beverly Hills. Słyszeliście o tym miejscu? Musimy załatwić tam parę spraw. Pamiętaj, Legion, naciśnięciu wejść do gry. Legion, dobra wiadomość, jest już poranek, nie spaliśmy tej nocy.
More fancy houses full of rich people.
Dobra. O.
I gotta find Michael before he adopts another one.
Ile masz życia, tak z ciekawości?
640.
A ja mam 800. Dobra, sprawdź, czy Michael jest w domu. Michael jest w domu. A to tutaj na wprost jest Michael. To on mieszka w tym domostwie, chodź. Sprawdzimy to. Musimy wejść po tych schodach pełnych
Michael's house can't be
Dobra.
zombie.
Czary! O kurwa.
You guys think someone's home, huh?
To jest jakiś... Co pszczoły z nim latają.
Myk. Myk. Dobra. Kurde, no nie wierzę. Dobra. Zombie nie żyją.
Dobra, włazimy do środku, chodź.
Michael!
Michael.
Smells good.
Michael, jesteś tu?
Hollywood careers undressed.
Kości.
This thing didn't kill itself.
Dobra, trzeba zbadać. Zwłoki znalazłem jakieś.
Locked.
Careers undressed.
Nie ma klucza.
Michael?
O, save Michaela.
You in there?
Well, you got hustle, Michael.
Mierda, he could be bleeding out right now.
Locked.
If I were a key, where would I...
Michael, you all right in there?
Musimy klucz znaleźć.
Nothing. Got a note says Jesse hung up the keys,
Znalazłeś klucz, Lex?
Nie.
but they're not here.
Może w śmietnikach, tak? W śmietniku był.
Ah, knocked off the hook.
Dobra, mam to.
Tak,
Okay.
Soundtrack signed by the...
był w śmieciach był?
Ta, był w śmietniku, no.
I'm coming.
O kurwa, zombie!
Puta madre!
Ła, króciutko z nim.
Puta madre.
Puta madre!
Michael, you're leaving so much behind that the team needs right now.
Ah, no Michael.
O, nóż kucharza,
Nie ma Michaela
Might still be
jaki
tutaj.
okay.
mocny. Ej, masz tu broń?
Maybe he went to Jesse's place.
Ta, mam, biorę. Nóż do gotowania. Nim się podobno robi najlepsze,
Ej, to jest najmocniejsza broń, jaką mam teraz.
Seems Michael can hold his own after all.
najlepiej robi się nim pomidory się kroi najlepiej właśnie z tej broni. Ustka, ale gdzie mieszka Jesse? Dobra, musimy to wrócić, ustalić, gdzie mieszka Jesse.
Michael sure is connected. Where would I even start with all these?
Ej, dobra, a chodź poszukamy klucza do sejfu Michaela.
Map of some movie lot.
To szukaj.
Not helpful.
Oh, hey, Michael.
O.
This is Roxanne Kwan. If Jess is there studying, could you tell her to be back here by 8? I don't want her to miss the party. Probably best you don't come, though.
Cieszę się, Godlo. Trzymaj się.
After, you know. Okay. Bye.
Jesse Kwan. Maybe that's who we need to see.
Nie no, w tym pokoju niby mamy coś jeszcze znaleźć, kurde, ja tu nic nie widzę, szczerze mówiąc, ale... A, dobra, ubrania są jeszcze.
He was packing, but got interrupted. Jessie Kwan. She lives right next door.
Dobra, w sąsiednim domu mieszka Jesse Swan. Chodź.
Gotta stay on his trail.
O nie, a sejf.
Złożymy mu wizytę.
Window it is.
Tutaj obok.
Uuu, monsterek.
O kurde. O, i mamy, chodź. Złożymy wizytę temu Jessemu. Jak tam dojść? Tu górą, chodź, tędy będzie lepiej. Tędy nie wejdziemy, musimy znaleźć inne wejście.
Chodź tu, o, tu może tędy? Nie.
Nie, tędy też nie wejdziemy.
O, wow. A co na mnie skoczyła?
Patrz, no nie idzie ten blok. Niby specjalistka od bloku. Gówno, bo w tej grze się ciężko blokuje. Ja pierdykam, no nie da się zablokować. Naprawdę, blokowanie to w tej grze to jest czysty fart, powiem wam. Muszę zmienić... Naprawdę.
Ej, silne są te zombie nawet, co nie?
No, dość.
Będzie trzeba znaleźć ten. Lepsze ulepszejki, bo powiem wam ci, że takie nawet silnawe. No mogę zobaczyć ten kuchenny nóż. Nie, ale on jest po ulepszeniach jak już.
No może i jest najmocniejszy, ale wygląda najgorzej.
No właśnie, wiadomo, że wygląd jest najważniejszy w świecie zombie. Chodź, tu jest jakiś Ricky. Pewnie chcemy go zgarnąć do naszej bazy Super Ultra. Ricky jest prawie nago.
Sorry, zombie, party's over.
Not a zombie, yo.
<laughs>
Is it the pizza?
Ricky jest chyba napierdolony.
Hey, do you have pizza?
Chyba tak, lubi widocznie być.
Let me in and find out.
Yeah, well, if I open this door, a whole load of zombies might rush in, and I'm pretty sure that's a bad thing.
You got a gate, just close it.
Oh, yeah, well, we're having this big party, right? And some of the guys, well, not me, were riding on a gate, and it broke. Now, there's a whole bunch of spares in the garage, but it's like full of riffraff.
I can handle riffraff.
Oh, killer. I'll hit the garage button. You bounce the party crashers and fix things up. And then, dude, mi casa is your casa. Hey, Roxy, we got company. Find your jeans.
<laughs> O nie.
Fuck is my underwear?
No, nieźle.
Found the party house.
Jakbym widział siebie codziennie rano.
No, tak też by ten.
Party's over, riffraff.
Dobra, potrzebujemy tu gówno. Brama się otworzyła. Dobra, użyję mojej mocy.
O kurde.
Myk.
I don't think the zombies in Bel Air can hear you.
O, nie trafiłem czarów moich.
Man, this'll help.
Dobra, biorę ten bezpiecznik.
O kurde, nie ten przycisk. Dobra. Walu. Uważaj, bo on jest na mnie striggerowany i mi się to nie podoba.
If I don't close that gate, this will never end.
Dobra, leży. I maczetę miał jakąś.
Kurwa, jacy silni są.
No bo on miał kamizelkę jakąś. Ej, kolejny bezpiecznik tu leży, co jest?
No wiem, właśnie dwa leżą. Uwaga, jakiś ten jest, warsztat jest, jakbyś chciał. A nie można z niego korzystać, lol.
No dobra. O, jakieś plany.
Plany są, ale warsztat jest, ale nie można skorzystać z tego warsztatu, dobra.
A no nie można, no. Apteczki masz? Bo tu leżą jakieś.
Tak, właśnie wziąłem. No dobra, chyba trzeba z nim... A jeszcze tutaj trzeba... A tu jest drugi bezpiecznik potrzebny, bierz go.
A, dobra, to biorę go.
O kurde, jakiś osowładca. Ale grubo.
No, właśnie wiem.
O kurde, do basenu wpadłem.
Ej, czemu ja to zgubiłem?
Kurwa, tam się wszystko pali!
Ale walło.
Dobra, dam radę.
Dobra.
Trochę się palę, ale nic nie szkodzi.
No nie da się tego blokować, no po prostu świecie, no.
No nie! Pszczoły mnie atakują!
Dobra, ta broń jest po prostu słaba też. Człowiek chce się super blokowanie zabawić. No jest tak nieintuicyjne blokowanie, że to się w głowie nie mieści, no. Naprawdę, dawno nie miałem tak nieintuicyjnego blokowania.
Dobra, idę po te apteczki. Jednak.
Zamknąłeś bramę? Zamknąłeś, dobra. Pozbądź, musimy się jeszcze ich pozbyć.
Tak, tak.
My kurwa, gościa nie ma, dobra. Nice, wyjaśniony. Skopa go walłem i nie ma go.
O, tam coś leży, patrz, tu coś jest. O kurwa, prąd, prąd, prąd.
No prąd jest już, chodź, pogadamy z tym.
Well, that's no fair.
Ej, zadanie jakieś znalazłem.
Obi here had a head start on all the best weapons in these mansions.
O, ciekawe. A to jakieś chyba turbo, podążaj turbem papieru w szybę. To później zrobimy, to jest jakieś ultra poboczne chyba, bo jest czerwone w ogóle. No ale to później zrobimy.
Dobra, otwieraj to.
Zróbmy na razie nasze główne zadanie. Nie ma co, chodź, pogadajmy z nim.
Ugh, come on, guys.
O, otworzył.
Hey, were you getting the pizza or were you fighting zombies in the yard?
The zombies.
<laughs>
You say pizza?
Oh, right. Right.
Nope.
Sorry, man. <laughs> Big evacuation party, you know. Oh, shit. We gotta get to the evac. Roxy? Roxy, hey, hey. Come on, babe. No time to sleep. We gotta evacuate. Hey, Jesse, pack your shit. We're going.
The evac already happened.
Oh, my fucking skull.
X-Blunia, dzięki za subskrypcję, GG.
Oh.
Oh.
Melanż trwa,
Gods and
Gods and
elegancko.
whiskey.
whiskey. Slept through another alarm. <sighs> Hey, at least we got supplies for a few months. <laughs>
Yo, you got food to share?
Food?
Listen, boomers. I'm looking for Michael Anders.
What do you want with that stiff?
They don't get along. You don't call the lead singer of Gods and Whiskey a has-been.
No, zobaczyłem to piwerko i nabrałem smaku.
Damn right.
Correct term
Nic
Zaraz wracam.
is was-been.
dziwnego.
<laughs>
Baked bean.
Imbéciles.
Okay, okay. Jesse might know.
Oh, she's not here. Huh. I'm not getting that feeling of disapproval.
Another note.
Dear Mother, if you must have sex at 3 in the morning, please can you refrain from moaning and screaming quite so loudly?
That was you. Say she's gone up the hill to help a friend.
Hope she doesn't take after you two.
Hey, she's smart. She's in med school.
She's real sneaky, too. Every time I turn around, it's like, whoa, she's right there.
I'm gonna find her.
Ah, cool. Looks like we're gonna have the place to ourselves.
Uh-uh. No. I need to get my head together.
Hey, come on, she's gonna be okay. They're gonna find her. Come on, let's, like, plan and shit.
Yeah, play to our strengths. Thanks. Let's hear your big plan then.
Can I see Jesse's note for myself?
Yeah, cool. It's on the floor there.
No, nieźle.
Daughter usually hang out with construction workers?
Oh, yeah. They were renovating one of the big houses up the hill. Cool hold up the sign. You can't miss it.
Jesteś Legion?
Tak, przecież idę za tobą.
A, widzę, widzę Legion. Ja się zastanawiam, czy...
O, ty, Bladii, a co to jest?
No.
Widziałeś kiedyś coś takiego? To żółte? Do czego to?
A, nie wiadomo, chyba jakiś kubek. Tak mi się wydaje.
Kubek.
No, jakiś pewnie designerski kubek do picia piwerka.
Okej.
Na pewno o to chodzi. Tak mi się wydaje. No.
Dobra.
Dobra, wiesz co, Legion, ja chyba będę kurczę kończył już na dzisiaj, bo trochę zmęczony jestem.
Co?
She has one of those
No. Możemy się na jutro gadać na kolejną sesyjkę.
No dobra, no ja jutro o 18 też będę raczej, więc tam
I can't even remember what I had.
Jutro będziemy robić nagrywki z AB'im, więc po nagrywkach na przykład.
jakby co to pisz.
Breakfast teas.
A co jutro nagrywacie?
A, Gmotka.
And when was the last time we even had breakfast?
Uuu.
No.
We'd have to be up before noon for that.
Gdybym umiał zainstalować to wszystko, co tam trzeba zainstalować, to
Hey, I see the sunrise most every day.
If you don't sleep, it doesn't count.
może bym kiedyś też zagrał.
No, no
Oh, yeah?
Ale
to no.
And who made you like
to jest podobno tyle rzeczy, że zajmuje cały dzień.
Błagam cię, jest instrukcja. Ogarniesz to, no.